Dzień dobry, witam serdecznie, firma Złota Rybka, Jarek Bury. Kochani, jest piękny dzień, jest ładna pogoda, jest ładne słoneczko. Przyjechała dzisiaj do nas tak zwana ta karma promocyjna, o której już wspominaliśmy od samego poniedziałku. Chciałem Wam, drodzy Państwo, pokazać tak, jak to się mówi na live'a, jak wygląda, żeby ktoś nie powiedział, że zrobił zdjęcie, zrobił, przygotował, jak to się mówi, podrasował, wystawił i to jest ta karma. Kochani, macie trzy karmy z firmy Agro King, bo mówimy o firmie Agro King, czyli mamy tak, standardową, uniwersalną, to jest paleta właśnie ta. Teraz macie, kochani, tą drugą paletę, paleta pierzeniowa, bo to są, mówię, już palety poubierane, bo podczas, mówię, dzisiejszego rozładunku, tu już zobaczcie, praktycznie, no chyba, nie wiem, 10 worków ktoś zabrał, tu już kolejne są zabrane, czyli mówimy tak, uniwersalna, pierzeniowa, do tego jest BK, czyli bez pszenicy i kukurydzy. Kochani, jedziemy pierwszą od tą sezonową, uniwersalną. Nie wiem, który chcecie, ten worek, czy ten chcecie, czy spod spodu, to spod spodu weźmiemy, żeby nie powiedzieli chłopacy, że te były zrobione na pokaz. Jedziemy pierwszą, tak zobaczcie, to jest oznakowanie dokładnie, żeby każdy widział. SE tak wygląda, sezonowa, tak ona ładnie wygląda. Kto będzie tam chciał skład, to sobie zatrzymie i zobaczy. I teraz jedziemy z tym worem, czyli wor otwieramy. I zobaczcie, tu tak może bardziej podsłończyć, żeby było widać. To jest uniwersalna, mówimy o karmie uniwersalnej, nie mówimy o jakiejś tam wyczynowej, ekstra, hiper, energetycznej, turbo, tylko to jest podstawowa, całoroczna, całosezonowa karma, która standardowo kosztowała 50 zł. Dzisiaj przyjechała w promocji, kosztuje 48 zł. Tak wezmę jeszcze wam na ręce, zobaczycie. Zobaczcie, kochani, sobie tak wygląda. Czyli wiadomo, duża ilość pszenicy, bo tam jest około 45% pszenicy, do tego jest kukurydza i wszelkie, wszelkie dodatki, czyli mówimy o, tu jest właśnie groch żółty, groch zielony, do tego jest sorgo, jest kardi, dari, także wszystkie te podstawowe nasiona. To jest sezonowa. Teraz, kochani, mamy kolejną, tą najbardziej taką wyczekiwaną, czyli jest okres pierzeniowa, bo wiadomo, większość chłopaków już prawie loty zakończyły młodych, czyli jest czas teraz do spierzenia z gołębi starych. Pierzeniowa ekstra. Weźmiemy tak, rozerwiemy, bo firmy, mówię, bardzo mocno streczują te nasze palety. Też weźmiemy tam z dołu, czyli znowu pokażemy oznakowanie. Oznakowanie jest tak wygląda, PL+, czyli pierzeniowa bez pszenicy, żeby też każdy wiedział. I ona jest właśnie ta luks, ta lepsza. Jedziemy, kochani, z tym naszym koksem. Zobaczcie. Tak ona wygląda w worku po otwarciu. Teraz nie wiem, czy tak było dobrze widać, czy nie, ale zobaczcie, na ręce wam teraz wezmę. I teraz macie przegląd, bo jest piękne słońce, jest ładna pogoda. Tak wygląda właśnie pierzeniowa. Czyli mamy tak, kukurydza bordo, kukurydza żółta, tu są groszki zielone, tu jest peluszka, tu jest siemię, jest rzepak, jest sorgo, jest proso, jest dari. Także wszystkie te podstawowe tych nasion oleistych jest dosyć bardzo dużo, bo nawet jak wezmę, Tak może zobaczymy. To wszystko to zostaje, mówię, to drobne, bo to widać od razu po karmie, że jest dosyć ładna i bez pszenicy, żeby każdy wiedział. Standardowa cena tej karmy, ona jest 65 zł. Dzisiaj, kochani, dla Was, generalnie mówimy tu o rynku oczywiście naszym, tak zwanym południowej Wielkopolski, kosztuje 60 zł, czyli nie 65, ale 60 zł za piękną karmę pierzeniową, którą możecie sobie Państwo, mówię, tu u nas zakupić na miejscu, albo przy okazji, jeśli będziemy przejeżdżać gdzieś przez Wasze tak zwane gminy, to możemy podrzucić, ale zaraz na końcu będę mówił, o które dokładnie chodzi. Teraz ta trzecia, też bardzo uniwersalna i podstawowa taka w hodowli, to jest ta karma BK. Zaraz wyciągniemy ją. Ją weźmiemy. I znowu zobaczcie sobie, kochani, na oznaczenie, żebyście wiedzieli, jakie jest oznaczenie. To jest tak zwana BK, czyli bez pszenicy i kukurydzy. Tu skład jest dokładnie podany przez producenta. I jedziemy, kochani, z worem tak zwanym. Czyli mamy wór. Zobaczcie. Tak wygląda BK, czyli bez pszenicy, bez kukurydzy. Generalnie chodzi o nasiona wszystkie strączkowe, które zawsze są w składzie tym najważniejszym. Teraz na rękę. I tak macie na ręce. Zobaczcie, jak to wygląda. Czyli macie swoją pszenicę, macie swoją kukurydzę. Można spokojnie dodać do tego i macie gotową mieszaneczkę. I znowu, kochani, ta karma w standardzie jest 65 zł. Ze względu na to, że mówię, jest taka zwana promocja, można powiedzieć jesienna, wręcz kosztuje dzisiaj 60 zł. Dostępne są wszystkie opakowania 25-kilowe, żeby ktoś nie pomyślał, że zrobił promocję, jak to się robi w Polsce i oczywiście oszukali na wadze. Nie. Tutaj macie 25-kilowe woreczki, czyli standardowe, takie jak normalnie mamy w sprzedaży. I takie są u nas dostępne. Także, kochani, gdybyście byli zainteresowani, mówimy tu o naszym rejonie, czyli Ostrów Wielkopolski, to jest południowa Wielkopolska, dla tych, kto tam będzie oglądał gdzieś z Polski. Jeśli ktoś by chciał i by ta cena zadowalała, musicie wiedzieć, że no nie przejdziecie jednego tematu z Polski, bo wysyłka takiej jednej palety kosztuje 250 zł. Czyli jeśli byście chcieli skalkulować, a okaże się, że sobie policzycie, że 40 worków razy przykładowo tam 60 zł plus 250 zł dostawa, to i tak dla was taniej wyjdzie niż u was lokalnie kupicie w sklepie przykładowo za 70 zł. No to wtedy oczywiście zapraszam serdecznie, ale standardowo musicie wiedzieć, że każda wysyłka jednej palety takiej tonowej to jest koszt 250 zł. Ale dla chłopaków mówię tutaj z naszego regionu i z naszych tutaj lokalnych społeczności, jeśli mówimy tutaj o gminie, czy to są gmina Przygodzice, czy to jest Raszków, czy to są już dalsze te gminy, jak mówimy tutaj o powiecie krotoszyńskim, o powiecie tutaj Dalszym, czyli mówimy o Ostrzeszowskim powiecie, o Sulmierzycach, bo tutaj bardzo często przejeżdżamy przez te rejony, czyli o Dalanów. Nie ma problemu, ja tu jeżdżę bardzo często przez to co najmniej raz w tygodniu przez te rejony, czyli mówimy o Dalanów, Sulmierzyce do Milicza, bo do Milicza jeździmy bardzo często do naszego zaprzyjaźnionego producenta akcesorii i wtedy mogę Wam, kochani, przywieźć przy okazji, no bo i tak tak jadę, to wiadomo, ja przywiozę to w tej cenie, którą tutaj widzicie. Jeśli byście, kochani, byli zainteresowani, oczywiście proszę Was o kontakt bezpośrednio ze mną pod numerem 503 363 147 albo tu standardowo na wszystkie telefony kontaktowe, co są do firmy Złota Rybka. I mówię, będziemy działać, będziemy przygotowywać, możemy dostarczyć, czy sobie odbierzecie, kochani, tutaj u nas. Jeśli będziecie zainteresowani, zadzwońcie, zarezerwujemy, zostawimy. Także co, ze mojej strony życzę Wam wszystkiego dobrego. Sezon na grzyby się rozpoczął, to oczywiście zapraszam też do lasu, żeby poszukać troszeczkę tych wszystkich czarnych łebków, borowików i innych tych grzybów. A ja z mojej strony serdecznie dziękuję i zapraszam Was, kochani, na kolejne realizacje.